Siema, siema, witam wszystkich. Właśnie sobie ćwiczę nogi, ale stała się rzecz niesamowita. Nawiązując do ostatniego treningu nóg, tam popróbowałem sobie rekordu, ale oczywiście to było po czterech seriach, normalnie zrobiłem sobie przysiady 4 seryjki, a i tak na spontanie spróbowałem usiąść. Wtedy tam 135 zdaje się, siadłem z tym. Ale dzisiaj rzuciłem się na większy ciężar. Oczywiście nie po już 4 ćwiczeniach, tylko po 3 ćwiczeniach rozgrzewkowych na nogi. Myślę, doładuję tego ciężaru i spróbuję pobić te 135 kg. No i udało się. I pobiłem. A ile to było? To zobacz sam. Wszystko nagrałem, jak przeliczę cały przelicznik tego ciężaru. Policzysz sobie i sam mi powiesz, możesz sami w komentarzu po prostu przeliczyć to, powiedzieć, ile tam dokładnie siadło. Także siadam, zobacz co zrobiłem ja, z czym wysiadłem. Dla mnie to oczywiście jest wielki wyczyn, a tak naprawdę to nie jest duży ciężar, bo patrząc na niektórych, to dla innych to jest rozgrzewka, a dla mnie to był rekord. Także patrz, zobacz, co zrobiłem. To są dwudziestki. 20, 30, 40, tam w środku jest 1,25. To jest 21,25, 2,5, 2. To wszystko razy 2 plus gryf 8. Ustawię to i siadam z tym. Nie będzie to łatwe, ale jakoś spróbuję. Może mnie to nie zgniecie. Dobra. Idziemy po rekordzik. Masło, kurwa. Z asekuracją poszłoby, myślę, jeszcze bym zaryzykował, 2,5 kilo bym dołożył i z asekuracją jeszcze bym raz zaryzykował. Ale jest rekordzik, jest rekordzik.
No i co o tym sądzisz? Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. A ja, jak na razie, zaprzestaję z rekordami i za jakiś czas może znowu spróbuję podejść do tego samego ciężaru. Przynajmniej spróbować ten sam ciężar. Nie robię tych rekordów często, nie przepadam za tym, no ale akurat ostatnio jakoś złapałem zajawkę na te nogi, na ten przysiad, na ten rekord i udało się. Także pozdrawiam i cześć, do zobaczyska, do następnego rekordu, kiedyś tam, kiedyś tam daleko w przyszłości.